Karta na dziś to Giermek Pentakli. Mamy dwudziesty piąty dzień listopada. Karta dla uczących się, tak? Ten Giermek Pentakli najczęściej występuje wtedy, kiedy chodzi o problemy związane ze zdawaniem jakichś egzaminów, udowadnianiem, że się ma rację, ale i również to jest karta, która dotyczy ludzi, którzy mają jakąś wizję, mają jakąś pasję i jeżeli Państwo faktycznie zaliczają się akurat do tej grupy, to mają Państwo właśnie dziś bardzo dużą szansę, żeby tę swoją wizję uprawdopodobnić i upublicznić, ubrać ją w słowa, ubrać ją w kształt. To karta wynalazców, karta kolekcjonerów, karta ludzi, którzy mają mądre potrzeby, mądre w sensie jakościowym, tak, takie, do których należy mieć jednak sporą wiedzę. Również ta karta dotyczy osób młodych, uczących się, czyli wszyscy ci z Państwa młodych, którzy będą dzisiaj poddawani jakimkolwiek sprawdzianom, egzaminom, kolokwiom i tak dalej, i tak dalej, włącznie z egzaminami, egzaminami na prawo jazdy, mają bardzo dobrą kartę. To jest bardzo dobry patron dzisiejszego dnia i myślę, że wszystkim Państwu naprawdę przyniesie szczęście i rozwiązanie Państwa problemów. My się oczywiście polecamy. dobra wróżba kropka p l.